Siemanko, z tej strony Pietras, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie grali w gierkę Color of Die wraz z Pawłem.
Siema i widzę, że będzie duży update, widzę.
No, zaraz będzie w tej grze za trzydzieści dwie minuty duży update, ale dobra, ogólnie jesteśmy w tej grze, totalnie nie wiem, o co tutaj, co tutaj się robi. W sensie raz na jednym z live'ów yy, grałem w tą grę, ale mimo wszystko dalej nie wiem, o co tutaj chodzi, więc ty, Paweł, mnie może poprowadź, co tu się, się robi, bo ja w ogóle nie kumam.
Chodź.
Dobra, y, jedyne co wiem, to wiem, żeby tutaj do ścian chodzić, nie?
Ja ci pomogę. Tak.
Mm, dawaj, Paweł, prowadź mnie.
I pędzel trzeba zbierać.
Gdzie my mamy iść? Dawaj, dawaj.
Tu pędzel masz.
Y, o, pędzel! O, mam i widzowie, musimy trzynaście pen-, pędzlów znaleźć, więc nieźle. Yy, wraz właśnie na jednym z live'ów, które były, yy, znalazłem aż dwanaście tych pędzlów, więc właśnie widzowie, jeśli nie byliście na live'ach, a jesteście nowi na tym kanale, to zachęcam was, bo live'y postaram się robić regularnie raz w tygodniu. Oczywiście nie obiecuję, że będą raz w tygodniu, jednak postaram się, aby one tak regularnie się odbywały, a live'y są mega fajne, dlatego was yy, na nie mega zapraszam.
Szybko.
I ten gościu jest tutaj blisko i teraz nie mam swojego koloru i niestety muszę się chować właśnie w takich zakamarkach, jak tutaj jest. I dobra, nie wiem, iść? Czy nie ma go, czy nie? Jeszcze tu zostać.
Nie, nie idź. Chodź tu. Tu będzie pędzel.
Dobra, idę, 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 idę. Okej. Co to? O, pędzel, ale fajnie. Dobra, yy, mam tu jakiś śrubokręt. Ja nie wiem, gdzie, gdzie ja mam iść?
Nie.
Ojoj, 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 chodź, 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 chodź.
Nie ma go. Chodźmy szybko do wentu.
Chodź, Paweł, dobra, dobra. O, to musimy rozkręcić, dobra, i co to jest? Yy, okej, tutaj są jakieś rzeczy, okej, dobra, bierzemy sobie te rzeczy. I musimy zapamiętać, gdzie to jest, bo jak będziemy mieli niebieski kolor, to tutaj musimy iść i to otworzyć, więc...
Nie. To jest, nie, to jest cyjanowy, to, to aż pomarańczowy trzeba znaleźć.
Wiem, ale potem jak będziemy mieli ten kolor, to będziemy musieli zapamiętać, gdzie to jest. Dobra, więc... O, w ogóle teraz patrzę, że mamy aż cztery pędzle, więc no szybko nam idzie. Myślałem, że to będzie szło trochę wolniej, ale to fajnie, że nam właśnie tak, no, szybko idzie. Dawaj, Paweł, y, szukamy pomarańczowego pędzla. I już tutaj w ogóle mamy teraz jaki? Czerwony kolor, tak?
Nie, pomarańczowy, tutaj.
Powinniśmy... A, to, a nie, to pomarańczowe, a nie żółty, o nie. Gdzie tutaj to jest?
Pędzel.
O, pędzel, pędzel, szybko go biorę, cyk, okej. I szybko tutaj uciekamy. W ogóle tego potwora nie ma, ani razu przez ten czas go nie, nie widziałem. W ogóle zapomniałem już, jak on wygląda, bo go tak rzadko widać. I w ogóle gdzie...
To patyczak.
O, co to jest? Co to za miejsce?
Pędzel kolejny.
O, kolejny pędzel. Będziemy mieć już sześć pędzli. Wow, dobra. Co to w ogóle mamy miejsce? W ogóle teraz patrzę, że jestem znów cały czarny, a teraz już jestem normalny. Taki... <gasps> O, nie!
Szybko.
Nie, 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 proszę! Nie! Oh no. Nie gadaj, że muszę robić wszystko od nowa.
Musisz.
Nie, Paweł, błagam cię, ty też zginąłeś, czy żyjesz?
Żyję.
Paweł, to mi pomóż to wszystko robić od nowa, no nie wierzę.
Two thousand years later.
Dobra widzowie, y, musieliśmy wszystko robić na, od nowa, ale już nam się udało wszystko tutaj zdobyć tak jak na czym sko- właśnie skończyliśmy. I przez ten czas znaleźliśmy jeden dodatkowy pędzel, jak widzicie mam teraz siedem pędzli, więc yy, jesteśmy mega blisko dojścia do celu, którym jest właśnie trzynaście pędzli, więc dobra Paweł, y, my teraz musimy znaleźć pomarańczowe drzwi, nie?
Pomarańcz. Tak.
Teraz musimy być mega ostrożni i może najlepiej chodźmy blisko... O, tutaj w ogóle jest to... To wejście? Nie, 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 tutaj to wejście, gdzie to się chyba tworzy, jak to znajdziemy, ale na czym ja skończyłem?
Jod.
Skończyłem na tym, że musimy znaleźć pomarańczowe przejście i musimy chodzić właśnie blisko takich miejsc pomarańczowych, więc okej, idę za tobą, Paweł, szybko chodź. To jest pomarańczowe, więc ja tutaj lepiej bądźmy, chodźmy blisko takich właśnie miejsc, bo to jest trochę niebezpiecznie, jak się oddalamy od nich.
Na pomarańcz.
I... Okej, o, mamy pomarańczowy, szybko, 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 widzowie, szybko. Okej, mamy teraz żółty kolor. I tutaj są żółte kolory, o nie, jesteśmy... O nie, dobra, myślę, że jesteśmy w całym miejscu, bo nie ma tam pomarańczowego koloru, ale dobra. Szybko tutaj idziemy, idziemy tu.
Wiem, gdzie jest. O nie, widziałem go.
Serio? O nie. Ja chyba też go przez chwilę widziałem. To on?
Tu jest pędzel?
Taki...
A, mieliśmy.
Nie wiem. Gdzie on jest? Jaki pędzel? Gdzie?
Nie, zebraliśmy ten pędzel, już tu byliśmy.
A, okej. To ja tutaj staję. Okej, widzowie.
Szybko, on tu on trzyma muzykę nawet.
Dobra, idziemy? Chodź, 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 chodź.
Widzę.
Okej, mamy pomarańczowe, widzowie, więc dobra, szybko tutaj lecimy i co tu mamy? O, będziemy musieli na pewno znaleźć, y, jak to się nazywa?
Obi.
O, obi, ale będziemy musieli na pewno znaleźć yy, kolejny kolor, którym będzie jaki? Żółty? Nie. Fu, nie kolor, tylko yy, tak, zielony, ale będziemy musieli znaleźć yy, piłę do pocięcia tego.
Ma, zielony.
Więc ja tu szybko... O, spadłem, no ale trudno. Będziemy musieli znaleźć właśnie taką tą piłę, żeby dostać się tam do kolejnych rzeczy i wydaje mi się, że jak odblokujemy sobie kolor zielony, to tą piłę dostaniemy. Jak możecie zobaczyć, jak tutaj sobie wejdę, to tutaj, gdzie to jest? Gdzieś tu, o, tutaj mamy zablokowane wejście. Potrzebujemy tutaj właśnie piłę.
Te, teraz zielone.
Więc, o, tamten gościu właśnie miał piłę, co o, obok niego poszliśmy.
Chodź, chodź. Ja wiem, gdzie to jest.
Tutaj chodźmy blisko zielonych rzeczy. Tutaj, okej, zielony. Gdzie tu, okej, tutaj są zielone, więc jesteśmy w miarę bezpieczni, widzowie. Szybko ja tutaj może jednak pójdę, bo się trochę cykam. O nie, widzowie, o nie, ten gościu tu jest, chciał mnie złapać. O, mały włos, dobra. I Paweł, chodź szybko tutaj, dobra, dawaj, bo on tutaj jest blisko, mega blisko.
Szybko.
I okej, jest zielone miejsce, zielone, zielone, szybko.
Tu są zielone.
Nie gadaj, nie mamy teraz koloru.
Pędzel i cyan.
Okej, cyjanowy, to chodźmy... Dobra, czyli wychodzi na to, że w tym cyjanowym będziemy mieli kolejną misję, a tą piłę to dopiero później, więc gdzie ten cyjanowy był, Paweł, pamiętasz?
Do... Nie, do wentów trzeba iść.
Bo ja mam totalnie słabą pamięć i mam w ogóle już dziewięć pędzli, więc mega super.
We, we, on, wiem gdzie był.
Zaraz nam się te y, przejście otworzy i zobaczymy, co będzie dalej, więc dawaj, Paweł, dalej i zobaczymy, co tu dalej będzie.
Cyano...
Więc dobra, Paweł, chodź, chodź tutaj, chodź, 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 my tu.
O!
<gasps> Uuu, ten gościu, ale on jest... Nie no, w sumie nie jest creepy, ale te efekty po prostu, jak on wychodzi blisko, to one są tak, sprawiają, że ta gierka jest creepy. A tak poza tym ona taka creepy w sumie nie jest, więc chodź, Pawełek, gdzie... A, tu jesteś.
Nie.
<gasps> Nie, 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 nie! Co ty mnie tykasz, ty cwaniaczku? W ogóle jak on chodzi, to on takie zostawia kolorowe ślady, widzowie, więc y, nie wiem, y, co to oznacza, ale to chyba pokazuje, jak on jest blisko, drogę, którą szedł, czy jakoś tak.
Chodź.
Paweł, gdzie? A, tu jest chyba cyjan, nie? Tak, cyjan, okej.
Tak.
Więc dawaj, Paweł, co tutaj mamy dalej? Y, o, kolejny pędzel, dziesięć pędzli?
O nie, nie mamy koloru.
I okej, mamy ten puzzle, a tam wcześniej był, były te y, puzzle, widzowie, jeżeli pamiętacie. Więc dawaj, Paweł, tutaj idziemy i musimy...
Ale nie możemy się chować w ścianach.
No tak, nie, widzowie, nie mamy teraz koloru, więc mamy teraz trochę przerąbane i jak w tym momencie, widzowie, po prostu zginę, to ja po prostu oszaleję, bo widzowie, jak sami możecie zobaczyć, no już mega daleko zaszliśmy, bo już mamy te dziesięć pędzlów, yy, a i zostają nam tylko trzy, a jak zginę, to po prostu wszystko będziemy musieli robić od nowa, więc chodź, Paweł, Paweł, tutaj musimy, o, la, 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 nie, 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 zostaw mnie, o Boże, widzowie.
Um,
Nie mogę zginąć.
on, on, on jest w tej drodze, której musimy iść.
O.
On tam jest.
Serio, on tam kampi, no nie, to nieźle, widzowie, musimy chwilę tu posiedzieć, aż on odejdzie, albo iść, inni, albo aż on, yy, albo musimy po prostu, widzowie, czekać, aż inni yy, odgonią tego gościa. Tutaj nie, gdzie? Tu? Gdzie to jest? Co to za miejsce, Paweł? Co ty mi pokazujesz? A, nie, Paweł, Paweł, Paweł.
Tutaj. Tu jest dobra droga.
Tak, to chodź, bo on zaraz nas złapie. Ja, czu- ja coś czuję, że on zaraz będzie... Jest blisko, tak jak mówiłem. Paweł, gdzie jesteś? O, tu jest, dobra. Okej, klikamy. I co to za... O, mamy teraz granatowy, czyli w sumie mój najlepszy kolor. Albo to jest niebieski, nie wiem, mniejsza z tym, mamy mój ulubiony kolorek. No, dawaj, Paweł, y, teraz już jesteśmy bezpieczni. No teraz tak łatwo nas nie załatwi, więc szybko, Paweł, chodźmy y, do miejsca, gdzie właśnie y, dostaniemy tą piłę.
Hmm.
Bo mi się wydaje, że w takim razie odblokuje nam ten niebieski piłę, nie wiem właśnie. Bo tą piłę dawno powinniśmy mieć i ten gościu jest blisko, oh no. O nie, widzowie, on jest tutaj blisko, o nie, widzowie, chodź, chodź.
Chodź. Nie, nie.
Nie, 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 no patrz, jak on tu kampi. No jak on tu chodzi, ten cwaniak. Mam iść do ciebie, Paweł, czy nie jeszcze?
Nie, on się wraca.
O nie, no jaką kampi, nie mogę z niego po prostu, widzowie. Nie. No patrz, jak on chodzi.
Co on się znowu... On się wraca tą samą drogą.
No tak, i mnie to denerwuje, bo widzowie.
Zno- znowu wraca.
No patrzcie. O nie, czekaj, patrzę teraz inną. Idź do ciebie.
Tak. On zrobi kółko, szybko, nie.
Idę. O, jest tam?
Poszedł, pos, poszedł dalej za blisko.
Idę. Uuu, widzę go. O nie, jaki cwaniak. No nie, widzowie, teraz mamy gorzej, bo nie wiem, czemu on strasznie przy nas kampi.
Wraca się znowu.
Oh no.
On, on nie kampi, tylko jak, jakiś gość go troluje chyba.
Nie wiem właśnie, widzowie, czy ktoś go kontroluje, czy co, widzowie, ale on tak łazi tu strasznie blisko nas. Nie wiem czemu, przy innych tak nie chodzi, ale bardziej się na nas skupia. Może dlatego, że wie, że my jesteśmy blisko ukończenia tej gry, bo właśnie zostały nam trzy pędzle.
O nie.
Więc Paweł, no co robimy? Idziemy tam, czy tutaj siedzimy? Dobra, da...
Nie, on...
Nie, no nie wierzę, widzowie.
Musi...
Dobra, widzowie, udało nam się trochę oddalić od tego gościa. Jesteśmy w takim miejscu, ale on znów do nas niestety przylazł i on nas jakoś po prostu goni. Ja nie wiem, mamy albo takiego pecha, albo nie wiem. Patrzcie, on jest blisko, ale nie wiem, Paweł, chodź tutaj może, tu się bardziej od niego oddalimy.
Nie.
Jak on tu przyjdzie, to znaczy, że on przy nas kampi.
Chodź, chodź tu.
Gdzie?
Gdzie były te żółte drzwi, szybko, schowaj się.
Gdzie żółte drzwi? Gdzie żółte? Gościu, zostaw mnie.
Gdzie ten gość z młotem?
Jakim młotem? Gdzie? Nie widzę was.
Tu, tu, kacem.
Idę! Nie, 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 okej. A, oczywiście musimy odblokować granatowe drzwi, bo jak widzowie możecie zobaczyć.
Ja wiem, gdzie są.
No i oni tu mogą iść, a my nie już.
A on tutaj jest.
Więc nieciekawie. Co teraz? Chodźmy, może tutaj jest granatowy, w tych drzwiach, co? Ale ty idziesz.
Nie, wróć.
Chodź tutaj, tu. Może tutaj to jest.
Tu, tutaj, tutaj nie ma. Tu, tu, tutaj trzeba coś młotem robić.
No nie wierzę, widzowie. Musimy iść do granatowych drzwi i nie możemy ich totalnie znaleźć. O nie, no to nieciekawie. Widzowie, udało nam się znaleźć granatowe, czy tam niebieskie drzwi. I dobra, teraz mamy tą piłę i teraz możemy tamto rozwalić, ale znowu jest ten minus, że ten gościu najbardziej przy nas kampi. Jak możecie teraz zobaczyć, a my nie mamy koloru, więc mega nieciekawie.
Bo on pomarł.
Szybko, Paweł, dawaj. Y, musimy y, tam właśnie y, to znaleźć.
On, on tutaj jest blisko.
Y. No.
On po prostu rozwali, gdzie musimy iść.
Patrz. No nie wierzę, widzowie, ciągle mam te takie kreski na ekranie i co znaczy, że on tu jest blisko i musimy chwilę tu postać, bo ten gościu go chyba najbardziej zwabia.
Bo on tu ciągle przy nas chodzi. Okej, i chodź Paweł, tutaj idziemy. O nie, o nie, o nie, o nie. On tu jest blisko. I musimy znaleźć te deski, które musimy właśnie posiakać.
Świetnie tu.
O nie. Chodź Paweł, Paweł, o, fioletowy nie, my jeszcze fioletowego nie mamy.
Tu.
O, tutaj, no. Okej, mamy widzowie. Czemu tego nie... O, mogę.
Deska.
Co tutaj jest? A, musimy to wziąć chyba, deskę, nie wiem po co, ale...
Parkour kolejny.
O, kolejne obby. Okej, to fajnie. Tutaj sobie lecimy, cyk, cyk, widzę. O, wiem, no i spadłem jeszcze raz. Ten totalnie słaby w parkourze, wiem, że to jest jakieś proste. To ciągle spadam, więc lecimy tutaj, cyk, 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 okej, tutaj i tutaj, tutaj, no i nie doskoczyłem, bo przez to, że to jest tak dziwnie zrobione, że to jakby się nie odbija nic i tylko są takie obramowania, to trudno mi w to trafić i nie wiem, czy ja jestem przed tym, czy za tym. To jest trochę minus, że to tak jest zrobione. Mogliby to, niby fajnie to wygląda, ale nie wiadomo, czy ja dobrze podskakuję, czy nie, więc okej, nie mogę teraz spaść, to po prostu widzowie, nie mogę, okej. Gdzie mamy iść? Co to jest? Kolejny kolorek, okej, mamy kolejny kolor i to jest fioletowy.
Nie ma pędzli.
I akurat fioletowy my wiemy, nie? Gdzie to jest, więc dobra, tu są jakieś hieroglify z ludkami, ale nie wiem.
Tak. A nie ma...
Skaczemy tu?
E, a, a, nie ma pędzli.
Pędzli jedenaście.
Jest, to chodźmy do, do fioletowych.
Dobra, fioletowy. Dobra, gdzie tu jest? Mamy teraz tak, fioletowy kolor.
One tu...
Niestety mój, no najmniej ulubiony kolor, więc chodźmy widzowie. Mm, tutaj, o, widzę fioletówkę, fioletówka, fioletówka. Chodźmy szybko, bo ona złapie. Okej, mamy. I tutaj gdzieś się idzie do góry i co tutaj jest?
Pędzel.
O, pędzel. O, i mamy tą widzowie deskę, więc dobra, możemy ją tutaj postawić i co? Halo, halo deska, o, jest deska. Bierzemy młotek i teraz musimy zrobić różowy kolor.
Młotek. O nie.
Co? Gdzie on jest?
Nie, musimy się wra- musimy się wracać do czerwonych drzwi.
O nie, Paweł, nie możemy teraz zginąć. O nie, widzowie. Okej, się przestraszyłem.
Chodźmy do żółtych.
Jeszcze nie mamy koloru znów.
Do żółtych.
Gdzie tu jest to?
Do, do żółtych.
O, okej, okay, tu coś jest? Nie, nie, tu nic nie ma.
Nie tu.
Gdzie tu jest? Mamy, widzowie, do znalezienia ostatni pędzel. Musimy teraz to rozwalić tamte szkło i wtedy yy, można powiedzieć, że chyba przejdziemy tą grę, nie? Więc dawaj, dawaj, dawaj.
Są czerwone.
Okej, tutaj. Gdzie to jest do rozwalenia? O, tutaj jest, dobra.
Różowe.
O, jesteśmy różowi niestety. Mm, czyli kolejnym kolorem, którego nie lubię. Tu są jakieś wenty. Dobra, Paweł, bo ja tutaj y, się rozgadałem, a my to musimy przechodzić, bo zaraz tą grę przejdziemy. Więc Paweł, dobra, tutaj idziemy przy ścianie, dobra. Tego gościa na szczęście nie ma. Wcześniej narzekałem, że go, że on, że go nie ma, a teraz właśnie dobrze, że go nie ma, bo, bo przez niego możemy przegrać, bo będziemy musieli wszystko robić od nowa.
Nie.
Się cofnęliśmy do spawna. O nie, o nie.
Paweł. Gdzie mamy iść? Tu?
Tu.
Do... Okej, okej. O, tutaj, tak, tutaj mieliśmy iść. Dobra, jesteśmy teraz tacy ciemni. Okej, tutaj ten. Teraz to tak musimy zamalować, cyk, cyk. I mamy klucz! Okej, jesteśmy już mega daleko.
Wiem gdzie.
Okej, no chodź.
O, go trzeba do żółtych drzwi.
Dobra, to chodź, szybko, szybko, szybko.
Ale któryś nie pamiętam. A, nie, już, już wiem jakie.
Okej, gdzie to jest? Tutaj jest te obbi, nie? Tu jest łatwiutko, cyk, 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 cyk. Paweł, jak ty w ogóle na takim prostym obbi spadłeś, jak tutaj spadnięcie z tego jest niemożliwe. O, klucz! Ostatni pędzel! Widzowie, udało się, mamy trzynaście na trzynaście pędzli.
Nie.
Udało się, Paweł.
Nie, czekaj na mnie.
No chodź, Paweł, bo mamy tak naprawdę chyba już przeszliśmy praktycznie tą grę. Musimy teraz iść do tych drzwi. Jak ja, widzowie, zginę na takim dalekim etapie, to ja po prostu, no, nie mogę. Więc Paweł, chodź szybko.
Nie.
Po co to prze...
Zrób pauzę.
A, tutaj nie ma. Paweł, to jest takie proste, no. Wierzę w ciebie. Jak ty możesz tego nie przejść, jak to jest prosiutkie? Ja już... Przechodź tu, Paweł, tutaj ja cię widzę. Ja tutaj już idę tutaj yy, do tej drabinki. Ty to yy, szybko zabierz i ja tutaj na ciebie czekam, yy, tutaj przy tym wyjściu.
Tak.
Dobra, widzowie. Paweł już to wziął, tutaj się cofamy i niestety nadal nie mamy koloru
Wiem gdzie. Wracam do, wracam do tego wyjścia.
wyjścia. No właśnie, widzowie, musimy znaleźć wyjście, bo teraz aktualnie mamy żadnego koloru i musimy znaleźć te wyjścia, o którym wcześniej yy, mówiłem i wam, widzowie, pokazywałem właśnie, że to jest właśnie tak jakby wejście do końca gry. I w ogóle ta gra strasznie mi przypomina... Nie, proszę, nie, nie, nie. Ta gra mi strasznie przypomina y, Cheese Escape, którego w sumie przeszedłem. Ale jeżeli chcecie, widzowie, odcinek z Cheese Escape'a, to ja mogę, bo na tym koncie chyba tego nie przeszedłem Cheese Escape'a, tylko na jakimś innym.
Szybko.
Ale wtedy, widzowie, właśnie zrobiłem może odcinek, jeżeli po tym odcinkiem wbijecie dwadzieścia łapek w górę, więc...
Chodź.
Yy, Paweł, chodźmy tutaj. Chodźmy. I w ogóle jestem ciekawy, bo w Cheese Escape'ie były dwie części. I ciekawy jestem, czy tutaj też są dwie części, bo jeżeli tak, to widzowie, może nagramy drugą część.
Tu.
Chodźmy, chodźmy. Tak, to się otworzyło. Nie wierzę. Chodźmy, Paweł, chodźmy, chodźmy. Czy to jest koniec? Co to?
Nie. Musimy to znaleźć tutaj.
To, to miejsce jest niesamowite. No, w sumie wygląda to niesamowicie. Nie ma tu co gadać. I gdzie my mamy iść? Co to jest? Paweł, jak to wygląda zarąbiście. Tu jakieś się jakby napisy robią z tego.
Tutaj będzie jakiś stolik.
Tu jest jakiś domek.
O, widzę stolik.
Co? Ej, bez kitu, jak ta, jak to superowo wygląda.
Tu
O! Co to jest?
biała farba.
I co? Aby dotrzeć do końca, musisz szukać początku.
To są na po...
<gasps> Wiem, musimy iść na spawna, tam jest biały kolor, Paweł. Wow, w ogóle jak to superowo wygląda.
A.
Wow. Tego się tak jakby rysunek układa z tych kreseczek.
No.
Widzowie, widzicie? Tak jakby się chciało z tego co jakiś rysunek ułożyć. Więc tutaj sobie wychodzimy.
Poczekajmy, zanim, poczekajmy.
No, poczekajmy, bo ja, ja nie chcę zaryzykować. Jesteśmy, widzowie, dosłownie przy końcu, po, przy końcu gry. <gasps> I nie możemy zginąć! Proszę, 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 proszę! Nie, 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 nie. O, tu może... Nie, tu nie może wyjść na szczęście. Uff, widzowie, ja bym, ja bym zginął, to ja po prostu bym zwariował. To ja nie wiem, to to by był chyba koniec odcinka, ale na szczęście, na szczęście nas nie złapał i musimy uważać, bo nie mamy żadnego koloru, a, yy, i musimy szybko iść, Paweł, i prowadź mnie, bo ja nie wiem, gdzie to totalnie jest. Powiedz mi, powiedz mi, gdzie to jest. Mów mi, szybko mnie tu prowadź.
Ej, tu jest trochę bezpieczniejsza droga trochę.
Prowadź mnie, prowadź. Widzowie, jesteśmy już na spawnie i idziemy tutaj odblokować biały kolor i to jest chyba ostatni kolor do odblokowania.
Tak.
I ukończ grę, aby... Jak to? Ja piszę tutaj biały. To odblokowałem, Paweł, co teraz?
Odblokowaliśmy, ale, ale nie było kacenki, tylko, tylko była odznaka za to.
No nie wierzę, Paweł. Musimy teraz kolej... od nowa to wszystko robić?
Tak, i update za osiem minut.
I co, Paweł, to jest koniec gry?
Tak.
Widzowie, więc jak widzicie, przeszliśmy tą grę i powiem wam, była ona trochę dziwna, bo tak naprawdę myślałem, że zakończenie będzie jakieś fajne, będzie jakaś scenka fajna, ale wychodzi na to, no że yy, no tak to słabo im wyszło. Mam nadzieję, że w tym update'cie coś się zmieni, a jeżeli chcecie odcinek z tego update'u, to zostawcie łapkę w górę, no i tyle, widzowie, no i bye!
Bajo.